VitaPack Plus. Kompleks witamin i minerałów dla osób aktywnych fizycznie. dwadzieścia jeden składników w najlepiej przyswajalnych formach. A to wszystko w przystępnej cenie i najwyższej jakości. Sklep K F D kropka P L. Bezlitosny dla konkurencji. Pozdro.
Hej! Teacher! Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie. Kto ma najlepszą czapkę na świecie? Na pewno nie Seba! Siema, dzisiejszy odcinek będzie taki troszeczkę inny. Jutro mamy szkolenie z trójboju z Sebastianem. No a dzisiaj dzień wcześniej, czyli jakiś może mały trening z Big Mike'iem zrobimy, może jakieś żarcie później, może jakiś niekonwencjonalny trening, myślałem. Zobaczymy. Zobaczymy jak to, jak to pójdzie. Polecimy dzisiaj z treningiem dosyć nietypowym. Nie mogę zrobić klatki. Mam deload, muszę odpoczywać do poniedziałku, ale zrobimy dzisiaj najbardziej bzdurne ćwiczenia, jakie istniały, oraz sprawdzę tą linę, czy będę w stanie na tej linie się jeszcze wspiąć z pozycji siedzącej do góry. Lecimy. <laughs> Kurwa. Co? Ona jest śliska. Ja sobie zrobię dzisiaj barki. Barki popompuję na wysokiej objętości, może trochę bicepsu. Tyle. Nie lubię maszyn, ale hamery akurat są fajne, wszelkiego rodzaju, a że nie mam tego u siebie, to sobie skorzystam i zrobię taki właśnie trening tutaj. Już mi się coraz gorzej dopasować, już moja mobilność pospadała. A, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt kilo chyba tak.
Ciężary, jakie dzisiaj oczywiście stosuję, mm, nie są za duże, nie mogą być za duże z racji tego, że muszę zrobić lekki deload. Kto ogląda mój kanał, to wie, że się trochę wystrzelałem. Wszedłem na ciężary dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia kilogramów bez y, odpowiedniego przygotowania, bez cyklu przede wszystkim. I układ nerwowy dostał po dupie, dlatego teraz mam zejście do stu sześćdziesięciu, siedemdziesięciu kilogramów. No a dzisiaj, dzisiaj zabawa, wysoka objętość, pompa. Tak sobie o. Najlepsze jest to, że robimy sobie do zjebów na smicie biceps i ludzie patrzą i nikt nie wygląda na zdziwionego, tak jakby robienie bicepsu na smicie było czymś całkowicie normalnym. Uhu, kurwa, gdzie ja trafiłem? Kurwa, jeszcze trochę i będzie łapa jak u Big Mike'a. Doszliśmy do wniosku, że zrobimy dzisiaj cały trening inaczej. Cały trening będzie opierał się tylko i wyłącznie na maszynach, zamiast na wolnych ciężarach. Może to będzie jakiś nowy bodziec dla mojego organizmu. Zobaczymy, bo nie stosuję. Może będzie jakaś fajna pompa. Zobaczymy. Chodźcie, lecimy. <laughs> Kuku. Emocje sięgają zenitu. Będzie dzisiaj trzydzieści dziewięć. Za mną zumba. Chyba idziemy kurwa potańczyć. Coś mi się wydaje. Wziąłem baletki różowe. Wziąłem stringi. Jeszcze brakuje mi tylko seby. Nie wiem, jak się tego używa, ale podobno triceps się tu robi. Chyba tak. Deload. Standardowo. Jak to się robi, kurwa? Tutaj na górę chyba jest góra klatki, nie? Czy nie? Kurwa, tym się idzie zamachać na śmierć. A tu jest wszystko. Zrób sobie zbliżenie na to.
Jak dla mnie te maszyny jednak to jest niewypał. Rezygnuję z tego treningu. Napierdolić można cały ciężar i robić po sto powtórzeń. Jak dla mnie to nie ma sensu. Wracam do moich kochanej, mojej kochanej sztangi i hantelek. Jeszcze tylko tak na przekrwienie po jednej seryjce na boki i na tyły barków. Przedramienia faceta bez baby. Chcesz mieć mocne przedramienia? Koniec szybkiej pompki. Była przypinka, a tymczasem po treningu idziemy coś zeżreć. Jesteśmy w sushi, w, e, co się jak ta galeria nazywa?
W Renomie, wrocławska renoma.
W Renomie. E, będziemy żreć. Big Mike też już skończył personalne, my skończyliśmy trening. E, także zaproponował tutaj jakiś zestaw sushi, duży, ale to tam akurat jest nieważne, bo to Seba będzie płacił. Dostałem jego właśnie, mam, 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 mam mu kurwa tylko dać paragon i on mówi, że on to wszystko płaci, bo on jest dość zarobiony, a dom już wybudowany, mówi, że w Strange Warsie zarabia tyle euro, że ma to w dupie i że mamy żreć po prostu.
No. Seba, wyj, Seba wyjdź z kąta. No.
Także wzięliśmy największy zestaw sushi, jaki tutaj w ogóle istnieje, ale myślę, że sobie z nim poradzimy.
Tak, tak. Seba, tak jak, tak jak mówi tutaj Grzesiu, zarobiony z tego stresu, fryzura na łyso całe życie.
No.
Ale hajs się zgadza ponoć, tak Seba?
Dlatego, że nie je, dlatego, że sushi nie je, a ja jak prawdziwy kot powinien jeść ryby, surowe ryby, to by miał włosy. A tak to wyłysiał, bo nie jada. Patrzcie, jakie jest zdrowe tętno potreningowe. Widać dobrze? sześćdziesiąt trzy. Wystarczyło trochę krwi się pozbyć.
Zjedliśmy już krewetki i zostało, co Grzesiu zostało?
Ogonki dla Sebastiana, dla naszego prawdziwego kota.
No.
Ogony.
Także dbamy o ciebie, kolego, żeby ci masa nie spadała.
No.
Ha, ha, ha.
Zjemy zupkę i wiedzie e, dla mnie jeszcze łosoś, a potem kaczka japońska, tak?
Kaczka. Tak.
No.
Nad rzeczką opodal krzaczka.
Tylko zupkę powolutku, bo jest strasznie pikantna.
No.
Podobno piecze dwa razy, przy wlocie i wylocie.
O.
<laughs> Łosoś teriyaki z ryżem po zupie, przystawka do dania głównego, czyli ostatnio królującej u mnie kaczki. Tylko, tylko że ja jem po pekińsku, a dzisiaj sobie wziąłem po japońsku. Chociaż to jest chyba to samo.
Dziękuję. W diecie kulturysty bardzo ubogim i rzadko występującym produktem jest ryż, to ja sobie go zamówiłem. I jem suchy biały ryż. Zajebiście smakuje. <laughs> Żartowałem. Tutaj wjeżdża kaczka, bo ja chcę być taki duży jak Grzesiu, a Grzesiu jedzie na kaczce, co prawda je ją w Czechach, ale dzisiaj jesteśmy w Renomie.
I ja jem na, na kiełkach soi.
No.
Tylko soja.
Bo Grzesiu jest e, wegetarianinem, tak na dobrą sprawę, dlatego mu urosła taka broda. Ale go, goje, gojem, crossfit, crossficiarzem, e, k, ostatnio trenuję crossfit wątroby, tak słyszałem.
I gejem, i uprawiam crossfit. No. Aleksander Kwaśniewski, wyciskania leżąc. Wydaliśmy tyle na żarcie, a mieliśmy kupić płyty w Empiku, ale że teraz już nas nie stać na płyty, to idziemy sobie po prostu tylko posłuchać, nie? Jesteśmy w Empiku, muszę sobie do Jaguara kupić jakieś płyty, bo nie mam tam U S B. Eee, no myślę jakichś boysów, nie? Jakiś Mietek Szczęśniak, czy jak on się tam nazywał. I ten, ten co śpiewa te oczy zielone, jak on się tam kurwa nazywał. Znalazłem dwie płyty, które już sobie dzisiaj zamówiłem z internetu. Ja to hip-hop i Jano polskiej, polskiej wersji, więc nie kupuję ich tutaj. Na miejscu kupiliśmy Pink Floydów, The Wall, mega, mega album, będzie zaraz leciał w Jaguarze. I coś z tych nowszych, jakieś lato dwa tysiące siedemnaście, R M F, typu Sibule, kurwa, i, i tak dalej. Niech też jest coś dla innych ludzi, którzy jeżdżą, jeżdżą ze mną w aucie, a nie tylko ciągle hip-hop i rock. Odpakowujemy płytkę, zaraz wrzucimy Pink Floydów i jakieś hity R M F, bo już nie mogę słuchać tych, co mam. Zatankujemy za pieniądze Sebastiana. Przełączymy z gazu na benzynę i tryb sport. A. I będziemy sprawdzać Jaga. Kurwa mać! Kupiłem płytę, kurwa, i tam z trzy kawałki. Na dwie płyty są trzy... No co to kurwa leci? O!
No nie mogę go depnąć do końca, kurwa, bo... No nie mogę, jeżdżą mi dwieście dziesięć, piętnaście, dwadzieścia. Dobra, dość, kurwa, nie mam miejsca. Nie mam miejsca, no. Ale myślę, te dwieście trzydzieści poleci, no. Zakończyliśmy dzisiejszy dzień. Było jeżdżone, było trenowane, było kilka spotkań. Przeżarłem tyle pieniędzy, że się kurwa Sebastian nie wypłaci. Teraz co? Machniemy jakiś film, piwko, góra pięć, dziesięć, piętnaście. Taki program był kiedyś. Wyśrodkujmy powiedzmy dziesięć. Nie, dobra, pięć, bo jutro mamy szkolenie. Nie mogę na szkoleniu być nietrzeźwy. A poza tym ja nie piję, bo już robię formę. Także tyle dzisiaj, do następnego odcinka.
Dotarłeś do końca, to znaczy, że film Ci się podobał. Pamiętaj, że to YouTube, a nie RedTube, więc nie musisz się kryć z tym, że nas oglądasz. Dlatego daj suba i zaznacz dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Pozdro!